Cześć wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj na wspólne zakupy do Pepco. Potem pokażę Wam szybko, co wybrałam dla siebie.
Jak widzieliście, w Pepco możemy znaleźć wiele gadżetów walentynkowych. Ja wybrałam świecę czerwoną z napisem Made with Love. Kosztowała 8 zł. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, są takie kapciuszki dziecięce, króliczki z długimi uszkami i kosztowały na przecenie 15 zł. Z gadżetów do domu wybrałam również dwa duże pudełka w pudrowym różu z takimi srebrnymi serduszkami. Jedno kosztowało 20 zł bez grosza. Obecnie w Pepco możecie znaleźć również akcesoria do biżuterii. Widziałam, że są bardzo fajne stojaczki do biżuterii drewniane i materiałowe. Ja wybrałam sobie taki większy z myślą o moich bransoletkach. Trzy takie duże rolki z napisem Love. Tutaj jakaś kokardka z tasiemki koronkowej. I taki stojak kosztował 30 zł bez grosza. W dziale z akcesoriami do szkoły wybrałam dwa różowe długopisy w takim przezroczystym piórniczku i do tych długopisów są przyczepione jakieś misie, króliczki różowe. Kosztowały one 5 zł. I ostatnia rzecz, którą kupiłam w Pepco, jest to taka piękna poduszka. Zobaczcie, jaka super na wiosnę, z frędzelkami żółtymi, bardzo taka fajna, trochę jak z lnu. Kosztowała 20 zł bez grosza. I to wszystko, jeśli chodzi o Pepco. Zapraszam Was już teraz do obejrzenia mojego filmiku z Kika. Tam znajdziecie więcej rzeczy do domu oraz akcesoriów wiosennych. Zapraszam Was do obejrzenia i do zobaczenia już niedługo. Pa!